Cześć! W tym filmie pokażę Wam głównie, w jaki sposób ociepliłem swój garaż, ale po kolei. W ubiegłym roku część swojej posesji wyłożyłem kostką. Przy okazji przygotowałem miejsce pod garaż blaszany. Posadzka pod garaż została wyłożona z płyt chodnikowych pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów i grubości siedem centymetrów. Zamówiłem sobie blaszany garaż o wymiarach pięć na sześć metrów, w którym będę chciał między innymi parkować auto, głównie ze względu na kuny, które w okresie jesienno-zimowym są u mnie bardzo aktywne i potrafią narobić sporo problemów. Kiedyś w moim starym aucie Peugeotie czterysta siedem wygryzły matę wygłuszającą klapę silnika, w Golfie czwórce żony pogryzły przewody wysokiego napięcia, a w nowym aucie Kia Sportage, które aktualnie użytkuję, pogryzły w drobny mak wężyki od spryskiwaczy. Dodam, że było to kilka dni po odebraniu nowego auta z salonu. Od tego momentu założony mam pod maską odstraszacz dźwiękowy oraz co kilka tygodni spryskuję komorę silnika sprayem na kuny. Pomimo tego pojawiają się pod maską ślady obecności tego gryzonia, ale na szczęście nic już nie gryzie. Na zamówiony garaż czekałem kilka tygodni. Ekipa montażowa składająca się z dwóch osób postawiła go w cztery godziny. Garaż ogólnie prezentuje się bardzo ładnie. Długość garażu to sześć metrów, szerokość to pięć metrów. Konstrukcja ścian wykonana jest z profili zamkniętych pionowych o wymiarach cztery na dwa centymetry i poziomych cztery na sześć centymetrów. Brama i drzwi z profili trzy na dwa centymetry, dach cztery na sześć centymetrów. Na dachu mam blachę trapezową pokrytą od wewnątrz powłoką filcową, aby zapobiec skraplaniu się wody, a na blachę trapezową położona została dodatkowo blachodachówka. Firma produkująca garaż zrobiła jeden błąd, ponieważ w moim projekcie okno miało zaczynać się sto pięćdziesiąt centymetrów od narożnika, a ktoś na produkcji nie zauważył chyba zera i wykonał otwór okienny piętnaście centymetrów od narożnika. Z tego tytułu dogadałem się na rabat w wysokości pięciuset złotych. Garaż w tym stanie kosztował mnie ostatecznie dwanaście tysięcy osiemset złotych. Jest to cena z września ubiegłego roku. Następnie we własnym zakresie zakupiłem i zamontowałem rynny. Z jednej strony garażu dobudowałem sobie jeszcze wiatę, aby pozbyć się tego grajdoła, który widzieliście na niejednym moim filmie z testami kamer.
Dodatkowo uszczelniłem uszczelniaczem dekarskim od zewnątrz styk garażu z posadzką, aby nie wciekała mi do środka woda. W końcu zabrałem się za obmyślanie planu, jak go ocieplić, ponieważ oprócz miejsca na samochód będę chciał korzystać z garażu jako warsztatu do majsterkowania i postawić regały na całe mnóstwo rzeczy, które nie mieszczą się lub nie mają prawa bytu w przestrzeni domowej. Na YouTubie znalazłem wiele filmików, w których styropian przyklejany był do blachy i następnie zabudowywany płytą O S B. Ostatecznie stwierdziłem, że przyklejanie styropianu raczej nie ma sensu, skoro i tak zamierzam zakryć go płytą O S B, która będzie go trzymała w przestrzeni między blachą a płytą. Postanowiłem zrobić dodatkowy stelaż z drewnianych łat, które miały idealne wymiary, aby użyć je zarówno na ścianach, jak i na suficie. Ściany miały stalowe profile ustawione tak, że wyznaczały grubość cztery centymetry, a sufitu sześć centymetrów. Standardowe łaty dachowe mają właśnie wymiary cztery na sześć centymetrów, więc nadawały się idealnie. Konstrukcję zacząłem od sufitu. Odpowiednio docięte łaty mocowałem kątownikami do profili stalowych. Rozstaw zrobiłem tak, aby jak najmniej docinać styropian. Płyty styropianowe mają wymiary pięćdziesiąt na sto centymetrów, więc odstępy między łatami zrobiłem co pięćdziesiąt centymetrów. Na ścianach tak samo. Dodatkowo na ścianach na wysokości szerokości płyty O S B, czyli sto dwadzieścia pięć centymetrów, dałem poziome łaty, aby można było je przykręcić na łączeniu dłuższych krawędzi. Teraz pozostało mi zamówić styropian i płyty O S B. Grubości styropianu, jakie potrzebowałem, nie były standardowe i dostępne od ręki w popularnych marketach budowlanych, więc zamówiłem je u producenta. Na ściany potrzebowałem około czterdziestu metrów kwadratowych styropianu o grubości cztery centymetry, na sufit około trzydziestu metrów kwadratowych o grubości sześciu centymetrów oraz na bramę i drzwi około ośmiu metrów kwadratowych o grubości trzy centymetry. Do cięcia styropianu skonstruowałem sobie na szybko i bardzo prowizorycznie gilotynę. Wykorzystałem do tego kawałek starej płyty meblowej, pozostałości łat, kątowniki, drut oporowy i transformator dwadzieścia cztery wolty. Wszystko przebiegło bardzo sprawnie. Styropian na sufit docinałem tak, aby wchodził bardziej na ścisk, zapobiegając spadaniu. Wszystkie większe szczeliny uszczelniłem pianką poliuretanową. Do zamknięcia ścian i sufitu zakupiłem płyty O S B o grubości jedenastu milimetrów. Montaż płyt zacząłem od sufitu. Postanowiłem, że spróbuję zrobić to samemu i na początku nie bardzo wierzyłem, że dam radę. Skonstruowałem sobie prostą podporę z deski i łaty, którą stawiałem pod ścianą i dodatkowo korzystałem z podpory do płyt gipsowych.
Jak widzicie, dało się. Sufit gotowy. W tym miejscu zostawiam na razie przestrzeń nieizolowaną, ponieważ docelowo wstawię sobie piecyk, kozę i zrobię tam przepust na rurę komina, gdzie ostatecznie zaizoluję ją wełną mineralną. Na ścianie szczytowej zrobiłem jeszcze otwór wentylacyjny. Po całej pracy z płyt O S B została mi taka kupka trocin, a garaż prezentuje się tak. Teraz zabieram się za ocieplenie bramy. Styropian przykryłem płytą polipropylenową kanalikową. Chciałem to zrobić płytą ze spienionego P C V o grubości trzech milimetrów, ale niestety w hurtowni nie mieli takiej płyty w całości o wymiarach dwa na trzy metry. Drzwi wejściowe również zaizolowałem styropianem i przykryłem właśnie płytą ze spienionego P C V, którą bez problemu zakupiłem w potrzebnym mi formacie sto na dwieście centymetrów. Docieplenie garażu zostało zakończone. Teraz pozostanie mi tylko montaż regałów oraz budowa stołu warsztatowego, ale to już temat na inny film. Koszt materiałów użytych do ocieplenia mojego garażu przedstawia się następująco. Łaty około czterysta złotych, styropian około siedemset złotych, płyty O S B około tysiąc złotych, wkręty i kątowniki około dwieście złotych, czyli razem około dwa tysiące trzysta złotych. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach. W miarę możliwości postaram się szybko na nie odpowiedzieć. Niebawem pojawi się też film z testem kolejnej ciekawej kamery od Annke, więc zapraszam do subskrypcji i obserwowania mojego kanału. Do zobaczenia. Cześć!